Witam! A to taka niespodzianka, zaczynam nagrywanie z rzeki. Będzie filmik o spacerku małym i pokażę, jak rzeka w Siem Reap wygląda. Będę chodził ze strony północno-wschodniej, ponieważ to jest moja ulubiona część. No to idziemy. Muszę stać do motorku. Siem Reap mi się bardzo podoba to, że jest pełno zieleni wszędzie. Pajęczyna pająka. Przyszedłem. Dobra. Mi się też podoba to w tym kraju, że nie wiem, czy wspominałem to wcześniej, ale każdy przeważnie jedzie jak chce. Pod prądy, nie pod prądy. Jak w Indiach, mniej więcej. Poza oczywiście rzeką, nie? To jest fajne, ponieważ każdy musi się pilnować, nie ma znaków drogowych, czasami nie ma świateł. Dlatego każdy uważa i jest bezpieczniej. A u nas na przykład w Europie często są wypadki. Nie mówię, że się w Kambodży nie zdarzają, ale w Europie jest więcej. Moim zdaniem, ponieważ są restrykcje prędkości, światła, ludzi to denerwuje, gdzieś szybko muszą dojechać, potem przeganiają inne pojazdy, a inni ludzie są właśnie mniej uważni, ponieważ są te takie różne prawa i ograniczenia, przez co są mniej bezpieczni i mniej uważają. Moje rozumowanie. Jaki fajny Mercedes. Lubię takie terenowe jeepy. Ludzie sobie leją wodę na rośliny. Właśnie z takiej rury, która jest tam do rzeki podpięta.
O, a tak wygląda mnich buddyjski. Dobra, przejdziemy wodą, drogą, <laughs> żeby nie być ochlapanym. Z jednej strony też, co mi się podoba <laughs> w Kambodży, to to, jak jesteś samotny, przynajmniej dla białych, nie wiem jak jest dla innych Azjatów, usiądziesz sobie gdzieś, idziesz, ktoś cię zaczepi, pogada z tobą. Dla tych, co nie chcą mieć kontaktu z ludźmi, trochę może męczyć. O, a tutaj jest fajny tuk-tuk, Aria House, Dr. Smej. Polecam, fajny koleś. Doktor, ja doktor mówię, kurde. Pan Smej, nie doktor. <laughs> Ale mi się pomyliło. Masakra. A wcześniej sobie chodziłem spacerem. Kupiłem sobie taką słodką herbatę za 1000 rieli z takimi kulkami i lodem. Na zimno i słodko. A tutaj jest jakaś świątynia. Przeważnie w większości tak wyglądają wejścia do świątyń w Kambodży, przynajmniej w Siem Reap, bo każda prowincja ma, nie wiem, zobaczmy, czy nic nie jedzie.
No. Tak jak przechodziłem przez ulicę, nie ma świateł, nie ma pasów. Czasami są, w większości nie ma. I patrzysz, czy wszystko jest ok, i inni patrzą na ciebie i nic się nie dzieje poważnego. No bo każda prowincja w Kambodży ma jakby swoje prawa, swoje tam różne restrykcje, co możesz, co nie możesz i tak dalej. Kambodża to też jest kraj z różnych kultur mniejszych, etnicznych, plemion i tak dalej. Ta rzeka ogólnie ona nie jest brudna. Ona jest taka brązowa właśnie przez piach, błoto, glebę, coś takiego, jak to mam powiedzieć. Kumacie, nie? Ale słońce grzeje, nic nie widzę. Ja właśnie lubię tak sobie usiąść. Ptaszki gdzieś na drzewach ćwierkają. Moim zdaniem mogło być troszkę oddalone od hałasu jakoś. No ale cóż. Darmowe miejsce do posiedzenia w Siem Reap. O, jakaś drukarnia zdjęć. Jak ktoś by chciał, zrobił sobie zdjęcie i chciałby zdjęcie wydrukować, przebywając tutaj. Ładne drzewko. Niedaleko stąd właśnie, gdzie teraz ja się znajduję, przebywały żołnierze francuskie, jak kiedyś Kambodża była kolonią francuską.
I jak możecie zobaczyć jednych z wcześniejszych filmów Włóczykij w Azji, co pokazywał, nie wiem czy pokazywał, ale mi się wydaje, że tak. Nie pamiętam dokładnie. To było koszary żandarmerii. To właśnie zrobili Francuzi. Tam siedzieli, stacjonowali. No i teraz to jest żandarmeria królewska tam przebywa. Dokładnie nie powiem gdzie, bo zapomniałem, w jakim kierunku to było. Zapewne jak będę gdzieś sobie jechał czy chodził, to mi się przypomni, gdzie to jest. Ale w orientacji takiej jak Kambodża to jestem trochę gorszy. Ale pomału poznaję całe Siem Reap. Pomału mniej więcej wiem, gdzie co jest. Oczywiście nie wszystko. Spa. Tu jest ochroniarz, go nie mogę nagrywać.
ជួនកាលប្រព័ន្ធឆាតមួយក៏តបពី1000ទៅជួនកាលអ្នកផ្សេងគេឆាតទៅក៏តប
Często jak mój tata wyciągał kamerę, był ochroniarz, to po prostu nie chcieli, żeby oni na tym byli. Niby stąd rozumiem, bo wiesz, kiedyś za komuny to były tam szpiedzy i tak dalej. A teraz jest internet. No i może mają wyedukowane ludzie w głowach coś takiego, że nie mogą mieć zdjęć i tak dalej. Oczywiście na temat wojska i takich innych obiektów to ja rozumiem. Muszę dwoma rękoma trzymać. Nagle zaczęła wilgoć wychodzić z tej ziemi. A jak jest wilgoć, no to jest pot.
Raz w roku w Siem Reap oraz stolicy jest festyn wody. Możecie sobie popatrzeć albo się zapisać na zawody i popływać sobie kajakiem. Też podobno ktoś mi mówił, jakiś Khmer, że można sobie łódkę wypożyczyć, czy kajak w Siem Reap i sobie popływać tą rzeczką. A może wejdę na most i pokażę wam, jak rzeka wygląda z mostu. O, to byłoby ciekawe. Już 13 minut spacerek. A w ogóle jest taka fajna ciekawostka, co nie wiem, w Europie tego nie widziałem, ale w Azji, na przykład Filipiny, Kambodża, Wietnam, a czasami niektóre miejsca w Chinach mają przedłużacze i przypinają gniazdka do drzew. Także co niektórzy ludzie myślą, że mogą się podłączyć do prądu, do drzewa, to idźcie do Azji. Przy okazji już przejdę na drugą stronę. O, podpórkę co zrobię tutaj. Jeszcze jeden most do przejścia obok mam i prawdopodobnie będzie mój motor. Muszę też iść do domu, ponieważ ma ktoś do nas przyjechać.
Takie fajne krzesełka sobie rozsadzają. Są na takich przyczepach, gdzie można sobie zjeść street fooda, jedzenia ulicznego, tanio, szybciutko, bez problemu. I się właśnie nikt nie czepia takich ludzi. Nawet w Chinach. Generalnie nie można tego robić, ale aczkolwiek przyjdzie sobie babcia, czy dziadek, czy byle kto, chce się trochę dorobić, policjant nie będzie przeganiał, aresztował takich ludzi, bo dla niego to byłaby hańba, a nie jak na przykład w Polsce widziałem, siedzi sobie babuszka, sprzedaje klapki, czy ziemniaczki, czy byle co, no i policja się chamsko zachowuje, wręcz nie podchodzi jak do człowieka, tylko od razu z agresją i tak dalej. Tak jak mówiłem z jednych moich odcinków, policja w Azji naprawdę tobie pomoże, a na przykład policja w Europie jest przeciwko. Chyba śmieci palą gdzieś albo coś tam, nie mam pojęcia. Bo często jest tak, że albo ludzi nie stać na wywóz śmieci, albo po prostu nie ma dojazdów, albo też czasami bywa, że jest zbyt dużo śmieci, zanim przyjedzie śmieciarka, no i ludzie wychodzą i palą. Z jednej strony szkodzi to zdrowiu, ale z drugiej strony też lepsze, żeby ludzie palili śmieci, niż żeby śmieci się gromadziły i potem powstawały zakażenia, wirusy i żeby no w przypadku weźmy San Francisco, pełno zastrzyków po różnych substancjach leży na ziemi, tak samo w Nowym Jorku. Sobie chodzisz, o jak w klapkach, bo jest ciepło, czy coś takiego. Ukujesz się i dostajesz nie wiadomo co. Także lepiej, żeby to było spalone.
I w miarę bezpieczniej z jednej strony. Ja kiedyś jeden Japończyk mówił, bodajże się to jakiś samuraj był, wszystko ma dwie strony medalu. Tak na przykład możesz mówić jak z perspektywy libertariańczyka czy kapitalistycznej osoby. Kiedyś gadałem z takim jednym Polakiem i mi mówił, z jednej strony tak, jak ja bym się uzależnił od czegoś, to to jest moja odpowiedzialność, moja sprawa, ja powinienem za to płacić, ale na przykład też z jednej strony nie wiesz, kiedy przekroczysz tą granicę i na przykład tu już idzie socjalizm i masz na przykład, płacisz podatki dla innych ludzi. Niektórzy ludzie, kamerę na dół, niektórzy ludzie potrzebują tej pomocy, na których nie stać, aczkolwiek jak w libertarianizmie musisz za wszystko płacić, kapitalizmie, ale za socjalizm też nie jest dobry, ponieważ płacić z własnej kieszeni nie wiadomo dla kogo, czy ktoś naprawdę potrzebuje tej pomocy. Także no, żadna też z tych stron nie jest dobra, ma plusy i minusy. A tu sobie ludzie rozstawili właśnie, jest taki bodajże knajpa, jakiś sklepik tam sobie śpiewa. I tam zaraz jest pałac, taki park królewski Norodoma. I tu jest mój motorek. Musiałem coś gadać, bo jak widzicie 20 minut samej ciszy też trochę kiepsko by było.
Mam nadzieję, że zrozumieliście, o co mi chodzi. Dużo ludzi właśnie mnie też nie rozumie czasami, co chcę przekazać. Oczywiście, jak widzicie, polski nie jest moją najsilniejszą stroną. Mam nadzieję, że taki spacerek się Wam spodobał. Polajkujcie, komentujcie i dajcie suba, bo większość, co mnie ogląda, nie jest zasubskrybowanym. No i zachęcam zostanie moim patronem płatnym. Jak jesteś płatnym patronem, możesz przeczytać wszystkie moje książki, które napisałem i które wydam. Jesteś opłacany co miesiąc. Po podatku i komisji ja dostaję mniej, $3 jest minimum. I to na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Może dzisiaj będą dwa filmiki, ale nie jestem pewny. Jeszcze małe 360 na koniec. Dla mojego najlepszego kolegi, którego znam od dzieciństwa. On lubi takie rzeczy patrzeć. Ja też lubię, jak ktoś se spaceruje po cichu, bez komentarzy. Ale aczkolwiek nie mam, jak to się nazywa, wyposażenia, aby takie coś robić. Także trzymam telefon w rękach i po czasie już no ręce bolą. Mimo że telefon jest ciężki, ale tu już po prostu idzie zmęczenie mięśni. Do zobaczenia. Zapomniałem też dodać, wpadajcie na kanał Raport z akcji. Muszę sobie koszulkę poprawić. Wpadajcie na Raport z akcji, Włóczykij w Azji, Jarek na emigracji, coś na pośmianie się, macie Palmowy Raj, no i odwieźcie na Spotify zespół mojego kolegi z Bydgoszczy, Antypatia. Jak ktoś lubi metal, metal nie jest dla wszystkich. Dajcie suba, polajkujcie, posłuchajcie. Dla was to dużo nie robi, a dla innych bardzo wiele.